Zanim zaczniemy odcinek, chciałbym was zachęcić do dołączenia na moją grupę oraz kupienia koszulek, które kosztują dosyć niewiele. Za te pięć robuxów możecie mnie wesprzeć i mieć przy okazji super koszuleczkę z moim logiem. Ale już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Hej, witajcie widzowie, z tej strony ja, Dynia T V. W dzisiejszym odcinku stoczyłem swoją jedną z pierwszych walk bokserskich na Robloxie. Jak obejrzycie odcinek do końca, to napiszcie, czy chcecie kontynuację tej nowej miniserii. Jeśli będziecie chcieli, to nawet spróbuję zawalczyć z jakimś youtuberem, ale to muszę wiedzieć, czy chcecie. I jak już, to mniej więcej youtuber taki jak ja, taki około pięćset subów, może więcej. Ale już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, teraz czas sobie znaleźć jakiegoś oponenta do walki, no bo nie będę przecież wiecznie stać. Tutaj widzę, o, ktoś... Nie? Ja mogę. Dobra, walczymy. Level dziesiąty, bo już trochę grałem w tą grę, ale, <laughs> ale cały czas dostawałem po łbie. Okej, trochę słabszy, ale no dosyć wyrównany. Dobra, zaczynamy. Jego... Kocie, co to walka z cieniem? O, o kurde, ale mi walnął. Jak w dzwon jakiś. <laughs> Ty, ja go jeszcze ani razu nie uderzyłem. O kurde, to będzie ciężkie. Nieważne. No, jakim cudem ja spudłowałem? No nie. Oszukane. Jest! Udało się. <laughs> Jak odleciał. Dobrze, jest. Weszło. Weszło i to konkretnie. No, no to nie weszło. Dobrze, dobrze, żem go trafił. Jest! Dobrze. Pierwszą, pierwszą rundę wygrałem, teraz czas na drugą. O, lecz, leczmy się, lecz, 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 lecz. Dobra. Mogłem bardziej wykorzystać ten czas, ale trudno już. Dobrze, ale dostał po dzwonie. <laughs> No co, ja nie mogę podbródka? Dobrze, jest, dostał. Odebrał sygnał. Kolejny sygnał.
Dobrze. No, ja cię kręcę, gościu ledwo żywy, on będzie sobie staminę tutaj. Kopa dostał. O, dobra, padł. Jest, wygrałem! Wow! Pierwsza, pierwsza wygrana walka, która została zarejestrowana na kamerze. Ładnie. Dobra, kolejna walka. Zobaczmy, jak gościu, kim jest w ogóle. Bo ja losowo. Oha. O kurde. Może, że, możliwe, że znowu wygram. Let's go. Wow, ale dostał. Ja myślę, że to powinno go lekko ostudzić. Ale chyba dopiero, to go dopiero rozwścieczyło. Dobra, będziemy go gnębić podbródkowymi. Chyba to najlepsza na niego taktyka. Oj, to chyba było lekkie pudło. Dobra, dobra, wszystko idzie zgodnie z... Zgod- tak jak powinno. Kop! Dobrze. Ło, ludzie, co to było? Co to ja... Ale dostałem. O kurde. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest dobrze. I... Knockout, knockout. Ale to był nokaucik. Ale dobra, runda druga. Leczymy się, leczymy. Oj, gościu. Gościu chyba nie najlepiej tutaj. Nieprzemyślanie te ciosy. On, on już raz upadł i ma mniej H P niż ja, który jeszcze nie upadł. A po upadku chyba się dosyć mocno regeneruje, więc no. Ciach. Jeszcze, jeszcze jedna lampa i, i, i spanko. I spanko. Dobra, regeneracja, regeneracja, szybka regeneracja. Dobra. No już po prostu to zakończę, zakończę ci to cierpienie, nie martw się. Uhu. Cios, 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 cios. Knockout. Jest, wygrałem nokauciem. Nokautem wygrałem, ładnie. Kurde, to są same proste walki. Ja, ja chcę z jakimś prosem się zmierzyć. Ja chcę, ja chcę mocno walczyć, ja chcę tryhardować. Let's go.
Hmm. U. Dobra, spokojnie. Chill. Dobrze. Hmm. Uhuhu, cios za cios. Oj, gdyby to, gdyby to kopnięcie nie weszło, to nie wiem, co by się ze mną stało. Hmm. Hmm. Ajajaj. Właśnie jakiś gościu mnie wysłał na walkę jeden na jeden, ale to chyba mój widz jest. No dobra, no to z nim zawalczył, no jak chce zawalczyć. W ogóle fajny łeb, <laughs> jak w niego uderzę, no, no nie wiem, jest, no dobra. czternasty level, no to w końcu nie będzie obijania ogórasów. Ale ja jestem trochę tutaj chyba lepszy. Ale zaraz, jak to, jak to się mówi, oktagon zweryfikuje, tylko w tym wypadku jest to ring. W ogóle mój prawdziwy level to trzydziesty dziewiąty. No widzę, po tej walce z cieniem. O kurde. Trzepnął mnie. Uhu. O kolego. No nie, no jakim cudem? Ja cię kręcę. Ja oberwałem, a on nie. Jest, słoneczna ryba mi kibicuje i teraz, teraz to wygram. Nie. Teraz nie ma miękkiej gry. <laughs> O, dobrze, kontra weszła. Weszło. Tak konkretnie.
Jako, jaki knockout! O kur... Nie, to był knockdown, ale... Ale to było mocne uderzenie. <laughs> Ja cię kręcę. O matko. Jest! Weszło! Ale mi też w- wsadził cios. Nie! No nie! Nie, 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 nie. Kurde. Ale bitka mocna, o kurde. Dobra, stawiamy chyba wszystko na jedną kartę. Kurde, nie. No już, już był wyprowadzony nokautujący cios. Już prawie. No nie! Nie! <laughs> O nie, finałowa runda. I cały misterny plan poszedł. Ech. Znowu łomot. No trudno, raz się przegrywa, raz wygrywa.
Making money in a pile. Yeah. Yeah. I could pay away the pain, it ain't really gonna.